Widać co? Nie widać nic.
Co? A tam, aha, jest dalej dróżka. Zaczepny jest. Tak, to są te zapachy.
I mamy tutaj fajną przyczepę jeszcze, zobacz.
Wiesz co, on z zewnątrz wygląda, by ktoś to zaczął remontować, bo ocieplenie widać, że robili. Może w tej przyczepie spali i to chcieli remontować.
No, to było takie tymczasowe może lokum, nie?
Mnie to tak wygląda, no.
A więc dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry w niedzielę.
Jak wam mija majóweczka?
O, radio samochodowe tu leży.
Dobra, idziemy do środka.
A garaż tu jest?
Co chyba nie, to jest ogólnie taka mała ta działka.
No to skąd te radio? Thompsony. Thompsony.
Uważaj na pajęczyny. Idziesz?
Tak, tak. Ej.
Kurczę, tutaj jest gratów jeszcze.
No. I płatki z dwa tysiące czternastego roku. Czyli kalendarz dwa tysiące trzynaście. Hmm.
Ale śmierdzi taką wilgocią, co?
Ale bywało gorzej.
Bywało gorzej.
Wiesz, jakoś mi to, to takie małe jest.
No, tam jeszcze jest jedno pomieszczenie na prawo.
To, to, to.
I tutaj to, tylko tutaj to wszystko już.
Zawalone, no. Atlas biblijny, Jan Paweł drugi. Ktoś był religijny. Tu znicz.
Zaraz do tej przyczepy sobie wejdziemy. Ale najlepsze jest to,
O, tam sobie idź. Dobra, tam jest spaczenie.
najlepsze jest to, że tego domu w ogóle nie widać z drogi. A on jest przy samej drodze. Jest tak zarośnięte wszystko.
Mhm. Ale mi to tak właśnie wygląda, że ktoś to chciał robić. Choinka. Wszędzie choinka. O, antena.
Idę zobaczyć tą przyczepę.
No ja już też wychodzę. Mhm. Tu nie ma telewizora.
Ten dom jest praktycznie niewidoczny z drogi, dlatego pewnie nawet tutaj nie jest ten cały złom wyniesiony, co na ogół ma miejsce. Kurczę, jak tędy przejść? Tuti, tuti. Kurczę, to całe spróchniałe. Jezusiu. Albo ja jestem taki ciężki, albo, <laughs> albo ta przyczepa się zaraz chyba wywróci. Dobra, nie będę po tym łaził tutaj. Tak to wygląda. Przyczepa jak przyczepa. Fajna to ona była. Ale tutaj chyba nawet nikt nie przesiaduje, bo tutaj nie ma jakichś takich rzeczy, które by wskazywały na to, że ktoś tutaj... Wszystko jest takie stare.
A wiesz, jak miał na imię właściciel?
Ciszej, ciszej. Nie?
Pan Henryk.
Pan Henryk. Pewnie coś tam znalazł w środku.
Listy są, no. A co tam jest z tyłu? Szopa?
Szopa. Widzisz?
Idziemy zobaczyć.
Tu jest droga.
Ej, bo to jest tak wszystko porośnięte.
Nie, to jest drugi budynek? Co to jest? Garaż może.
Ej, a faktycznie. Patrz, uważaj na pokrzywy.
Dobrze. Ja mam długie spodnie.
Ojejku.
To jakaś kuchnia?
Pełno pajęczyn. Tam nawet nie wchodzę.
Tfu! To jest co?
No mówiłem, uważaj, pełno pajęczyn.
Co to jest za sprzęt?
Stara wieża.
To co, to były dwa domy?
Tu jest może jakiś taki... Czy wiesz co?
Trzeba iść o tu, bo może tam jest wejście do drugiego domu.
Ale tam się będziemy przeciskali przez te krzaki.
Tam jest jakieś wejście.
Idziemy?
No idź pierwszy. Co tam jest?
Ach, tu jest tylko taka kanciapa.
Chlebik. Hmm?
Dobra, wychodzimy.
Wyszliśmy, żeby wyjść. Tak, sobie wygląda na chlebik. Takie jakieś takie. Co to?
Ojejka.
Jest buda dla psa. Ale garażu nie ma.
Nie ma, nie ma.
Hmm. Radio widziałeś?
W tej przyczepie też leży.
Tak?
Samochodowy tu na samym wierzchu.
No tutaj też.
Pełno pajęczyn.
Dawno nikogo nie było.
Puh. Ale to jest fajnie, chłodno. <laughs>
Dos.
Uff. Dobra, to jest chyba wszystko.
Takie stare miejsce. Pełno tutaj tych książek, wszystkiego. Nie chcę tego dotykać, bo nie lubię. Jakieś dokumenty. Dobra, wychodzimy. Co, jedziemy dalej w kolejne miejsce?
Tak, fajny dom pana Henryka, nie?
Tak dość ciekawie. Dobra, żegnamy się. Jedziemy dalej. Z wami widzimy się za tydzień i trzymajcie się i cześć.
Pozdrawiamy, cześć!